U10 w Polsce. Chłopcy, daj, ustawmy się troszeczkę, żeby było równo, tak jak Oskar, połóżcie. Jak Oskar swoje flagi i równo, tak jak Oskar. Wszędzie stajemy. Wszędzie dokładnie. Dalej trochę, trochę dalej. I telewizja, internet, telefon. Wsparcie także w turnieju Royal Med. Pan Roman Pańczyk. Dziękujemy. Dziękujemy także rodzicom za przekazane prezenty, nagrody.
Medaliści, widzisz? Medaliści, no.
Publiczne Liceum Ogólnokształcące, uzupełniające numer 55, nauka w trybie zaocznym, sobota, niedziela, studia licealne, logistyka, rachunkowość. Nauka także w trybie zaocznym, sobota, niedziela, to także jeden z naszych sponsorów. Dziękujemy wszystkim sponsorom, dziękujemy rodzicom, pani Witkowska, także przekazane prezenty, fantastyczne piłki z podpisami całej reprezentacji Brazylii. Wiemy o tym
Dobra, czyli do mojego domu. Nie to. No, ale może do mojego domu. Kto będzie trzymał puchar? Zobaczymy, czy w ogóle go
pana Romana Stachurskiego, przedstawiciele Stowarzyszenia Białeckiego Ośrodka Sportu, tak, tutaj pan Przygoda, pan Sibiński, także prezes PKS Agapy Białołęka, pan Andrzej Kanakowiec i nasz, brawa, ogromne brawa, i nasz ogromnie przywitajcie tutaj naszego gościa specjalnego, dyrektor do spraw marketingu firmy JMDI, pani Dorota Osuchowska, JMDI najprawdopodobniej najlepsze media w Warszawie, zdecydowanie najlepsze w Polsce, więc zapraszamy tutaj na środek, nasz gość specjalny, zaszczyciła pani nas swoim udziałem i dziękujemy także wszystkim sponsorom Ale także wszystkim rodzicom dzisiejszych dzieci, które biorą udział w zawodach, kibicom za udział od rana do wieczora, za pomoc w organizacji tego turnieju. Dziękujemy naprawdę bardzo serdecznie. Wszyscy jesteście bezcenni dla naszej dzielnicy tutaj, dla naszego klubu.
Lena, chodź.
Dziękuję bardzo.
Póki jeszcze wszyscy stoimy razem, proponuję nagrodzić ogromnymi brawami, wielkimi brawami waszych trenerów, sędziów tych zawodów oraz pana trenera waszego, pana Kamila Wilka. Że głosu nie stracił przez te 2 dni, to naprawdę jestem ogromnie zdziwiony. Dziękujemy, panie Kamilu.
Ja króciutko chciałem serdecznie podziękować w imieniu Rady Dzielnicy, Zarządu Dzielnicy, ponieważ pan burmistrz musiał niestety opuścić nasz turniej, ale w jego imieniu również dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tak wspaniałego turnieju, którego tutaj chyba Białołęka jeszcze nie widziała. Mini Eurocup, w którym brały udział 16 drużyn europejskich, był znakomitym turniejem. Rozpoczął się wczoraj, jak Państwo pamiętacie, tak jak u Alfreda Hitchcocka, trzęsieniem ziemi, a później napięcie stopniowo tylko narastało. Także kto by się spodziewał, że po wczorajszej porażce
Dziękuję i chciałbym jeszcze tylko jedno słowo dodać. Dla tak wspaniałych dzieciaków warto robić takie turnieje. Nie ma nad tym co się zastanawiać. Oni są niesamowici i zasługują na turnieje najlepsze, najlepsze. Dziękujemy rodzicom, dziękujemy kibicom, dziękujemy przede wszystkim wam, chłopaki, za kapitalną, kapitalną postawę dzisiaj, fantastyczną grę. Walka, walka, raz jeszcze walka, do tego niesamowitej umiejętności, brawa, brawa, jeszcze raz brawa. A teraz na początek najlepsi zawodnicy z drużyn, żeby powoli stopniować napięcie. Najlepsi zawodnicy z drużyn, na początek Oskar Witkowski, Chorwacja. Brawo Oski, Oskar, determinacja Witkowski, niezwykle waleczny zawodnik. I teraz mamy Pawła Wronowskiego, Szwecja. Paweł Wronowski, Szwecja.
Pawełku, gratulujemy wspaniałej postawy. Niemcy to Jakub Makowski. Jakub Makowski! Brawo, Kuba! Brawo. Kuba pokazuje, że warto trenować. Bardzo ciężko pracować na treningach i są tego efekty. Italia, Bartosz Wojdowski. Italia, Bartosz Wojdowski. Brawo Bartek, bramka, złota bramka w dogrywce zdecydowała, że dzisiaj Włosi się cieszą. Chorwaci są troszkę smutniejsi, ale też byli. Bartek się nigdy nie poddaje. I czeska drużyna to Kacper Stawski. Brawo Kacper. Gratulacje Kacper. I ekipa Holandii to Kacper Grabowski. Kacper Grabowski, Holandia, brawa! Brawo Kacper znowu. I drużyna Anglii to Kacper Ręcławowicz. Kacper Ręcławowicz, Anglia. Następna drużyna Irlandia to Filip Gajewski.
Gagula. Filip Gagula.
Brawo Filip, brawo! Fantastyczny występ, fantastyczny występ. I Francja to Kuba Iwaniuk. Kuba Iwaniuk, Francja! Kuba Iwaniuk! Brawo! Ta przyszłość. Iwaniuk i teraz Espania. A Espania to Kacper Bielszewski. Brawo Kacper! Kacper dzisiaj naprawdę Oni są w emocjach, zobaczcie na ich twarz, na ich ręce. Są spoceni, brudni, oni nie zostawili dzisiaj ani momentu, żeby odpuścić. I teraz Ukraina, Mikołaj Wiśniewski. Mikołaj Wiśniewski, Ukraina. Grecja, Grecja to Łukasz Tybus. Łukasz Tybus. Grecja, ekipa, ale brawa dla całej tutaj zgromadzonej naszej jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, 16. drużyny. Wszystkim należą się brawa. I teraz, jak to mówią, Rosja, Rosja, Kuba Komorski, 2004, rocznik 2004, brawo Kuba!
Dobrze, że ten mecz był wczoraj przegrany, a nie dziś. Mogliby się nie podnieść. Mógłby być większy. Dramat by był. Dramat. Następny mecz, tak to się spieli, przemyśleli zagadnienie stołu, przespali.
Brawa, brawa, Dania, Mateusz Turkowski.
Brawo! Brawo, Mati!
Wy wszyscy jesteście sekundowe.
Mama, jedzie szybko. Brawo, Mati!
Portugalia, Portugalia to Arkadiusz Warszak. Trener Stanisławska da Sousa Pereira. I na koniec Polska. A Polska to Bruno Kraciowski.
Brawo! Była Ukraina? Była Wiśnia. Ej, Rafał, Rafał, chodź tu.
Pani Dorota Żuchowska, dyrektor marketingu firmy JMDI, za chwilę przeprowadzi losowanie. Dwie drużyny przez jedną drużynę. Trzecie miejsce przez inną, ale wszyscy dzisiaj byliście naprawdę wyjątkowi, fenomenalni. Nie było zawodnika, który cię odpuścił chociaż na ułamek sekundy, na ułamek milimetra tutaj. Nie było takiego. Proszę, chłopaki, chłopaki, proszę teraz o spokój, nikt nie rozmawia, nie rozdajemy tych szamponów na razie. Dawid, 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 na razie szanujemy, że nie wszystko zostało zakończone. Nikt jeszcze nie rozmawia, Michał też może nie rozmawiać. Michał, Kacper, powiedz Michałowi, że też może nie rozmawiać. Dziękujemy, Michał. Patryk też może nie rozmawiać, tak, zdecydowanie. I reprezentacja Holandii, jeszcze poczekamy, jeszcze poczekamy, reprezentacja Holandii. I zaczynamy. Zaczynamy od Króla Strzelców, Król Strzelców. Najwięcej bramek zdobytych, tutaj nie trzeba rozstrzygać. Kto strzelił najwięcej bramek, zostaje tym królem strzelców. Były się piękne, fantastyczne bramki. Gdybym miał wybrać najpiękniejszą, ciężko by mi było. A najwięcej bramek w dzisiejszym turnieju zdobywa Kacper Kubiszek. Kacper Kubiszek! Italia! Kapitan Italii, Kacper Kubiszek.
To pana zasługa.
Król Strzelców. Król Strzelców, Kacper Kubiszek. A teraz te nagrody. Ja bym dał każdemu z was. Każdemu z was tak się nie da. Trzeba zawsze wybrać jednego. Trenerzy wszystkich drużyn. To jest obiektywne werdykty. Trenerzy, jeszcze Niemców tam bym poprosił, tak? O spokój. Bartka Kalisza też bym poprosił o spokój. Jeszcze przed finałem. I Niemców szczególnie w tym momencie. Nie, to Francja, Francja, tak? Nie, Szwecja. Szwecja, jeszcze poczekamy chwilę.
Nie, nie.
Tak, chłopaki, szanuję. Najlepszym bramkarzem zostaje Bartosz Kalisz, Polska.
Brawo!
Gratuluję. Bartek, gratuluję. Tak, super. Nagroda. Ja widziałem dzisiaj wielu fantastycznych bramkarzy. W finale Kuba, byłeś niesamowity. Łukasz. Wielu, wielu bramkarzy dzisiejszego turnieju. Obiektywna ocena, dwoił się, troił. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać, jakiego słowa użyć, to Kacper Kubiszek, Italia! Italia! Kacper Kubiszek! Najlepszy zawodnik turnieju. Najlepszy strzelec i najlepszy zawodnik. Brawa! Myślę, że wszyscy docenią brawami. Bartek Hudak też. Też. Zdecydowanie. Chłopaki, wszyscy jesteście kolegami i naprawdę warto docenić wszystkich. Kacperek, ale jeszcze poczekajcie chwilę, Kacperek, wstańcie jeszcze. Jak ciężko, każdy wie, jak ciężko jest dojść do półfinału, dlatego UEFA zdecydowała, że mecz o trzecie miejsce, już tak zwany mały finał, finał pocieszenia nie jest rozgrywany i dwie drużyny zajmują trzecie miejsce za bardzo dobrą postawę, za wkład.
Trzecia drużyna, pierwsza to jest Polska. Zostańcie się cała drużyna. Cała drużyna. Brawo. Brawo Polska. Brawo. Brawo Polacy. Trzecie miejsce. Myślę, że wszyscy byśmy sobie życzyli w tych mistrzostwach trzeciego miejsca dla naszej reprezentacji. No ja wierzę zwycięskiego. Brawo! Fantastyczny wynik. Trzecie miejsce, brązowy medal. Kto by na nich stawiał, oni jednak przeszli. Do góry. Mateusz Turkowski.
Moja krew.
Trzecie miejsce, gratulacje. Gratulacje chłopaki. Miejsce drugie, bój niesamowity.
Mati, to daj mi to.
Chorwacja!
Tę siatkę.
Brawa! Chorwaci, ależ oni sprawili. Mistrzostw Europy! Mini! Białołęka! JMDI Cup! Zapraszamy Italia! Jest kapitan. Numer 1 Jakub Kowalski, numer 3 Artur Staszkiewicz, numer 4 Filip Durnaś, numer 5 Bartosz Fatyga, numer 6 Jakub Małachowski, numer 7 Kacper Romanowski, numer 8 Jakub Ignatowicz, numer 9 Bartosz Wojnowski, numer 11 Filip Lasota i numer 10 Kacper Kubiczek. We are the champion! We are the champion! Naszym zwycięzcą! Brawo i w górę. Kapitan, tutaj zaczekaj chwilę. A wszystkich prosimy o... Jak to jest? Głośno! Głośniej! Italia!